Moje powstrzymanie się od palenia dzisiaj jest w pewnym szerszym planie i ten szerszy plan nie dotyczy tylko tego, że ja przestanę palić, ale że ja stanę się człowiekiem, który w życiu realizuje to, co by chciał realizować. Że ja nie jestem człowiekiem, który robi tylko na bieżąco, bo teraz trzeba iść do pracy, a teraz trzeba iść do szkoły, a teraz trzeba się zająć dziećmi, ale mam jakiś pomysł na swoje życie.
Okej, czyli to jest taka wizja, że mogę być człowiekiem pod presją pracy, zadań, rzeczy, które wyrosły wokół mnie lub są konsekwencją wyborów i tak muszę to unieść i iść w drugą stronę. No i to chyba większość osób tak funkcjonuje po prostu, że ma zewnętrzne przymusy, które go pchają, niezależnie od tego, czy tam chce iść, czy nie. I jest druga opcja, tak?
No to
Że to jest człowiek taki, który jest wewnętrznie zmobilizowany, chce mu się i ma taką siłę w środku, żeby to tak poustawiać wewnętrznie, żeby to szło w tą stronę, w którą ja chcę.
się nazywa crisis management.